Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie 23 czerwca 2025 roku. No i co, Street Fighter nadal w sklepie? I mamy nową emotkę, czyli GGUM za 500. Tak się tutaj prezentuje. Beztroska. Me and You. Banita. Odkrywca przestrzeni. Let's get it started. Gangnam Style. Hurra za 300. Bruno Mars to samo. Son Heung-Min nadal w sklepie. Powrócił opancerzony Batman Zero. I Rebirth Harley Quinn. Deathstroke Zero to samo. Lionel Messi nadal w sklepie. Poprzednie skiny i itemy z zakładki letni sklep zniknęły i pojawiły się kolejne. Czyli zestaw plażowy Brutus i Julka za 3700. Mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie ma żadnego itema, kosztuje 2200. Plażowy Brutus za 1300 wraz z takim kilofem. Plażowa Julka za 1200. Plażowy Francuz za 500. Przypływ za 700. I mamy nową emotkę, czyli słoneczna kąpiel za 200. Tak tutaj wygląda. Starships za 500. Heat Waves. Hot to go. Hot in Here. Na czysto za 300.
Zestaw cyberinfiltracja i pakiet narzędzia do infiltracji to samo. Pędem do linii ognia nadal w sklepie. Zestaw wszechstronny pik to samo. Złotko za 1200. Zwiadowca zdobień za 1500. Hyperion za 1200. Rozciąganie za 200. Zamaskowana furia za 1200. Chwała pomidorowi za 500. Zestaw zombie nadal w sklepie. Podwójny prowokator za 800. Pan Kiri za 500. Reperkusja za 800. Widowisko za 200. Gotowi na błyskawice to samo. Luz nadal w sklepie. Buty to samo. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Odpalaj silniki to samo. Nie ma już dzisiaj kobiety kod 0, Batmana 0 i animowanych ojców. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie. A ja się z wami żegnam. Siemneczko.